Hej, mam na imię Małgosia i chciałabym Wam pokazać, jak przekonwertować plik na dany przez nas format w programie Format Factory. Otwieramy program Format Factory. Tutaj po lewej stronie znajduje się menu, w którym są wybrane formaty do danych im plików: audio, wideo oraz obrazu. Aby zacząć konwersję, musimy wybrać plik. Ja wybiorę dla przykładu audio i chciałabym go skonwertować na format W A C. Po wybraniu formatu ukazuje nam się drugie okienko. W prawym górnym rogu klikamy Dodaj plik i wybieramy plik, który chcemy poddać konwersji. Po wybraniu pliku klikamy Otwórz i OK. Plik został już wybrany. Teraz musimy zacząć konwersję. Klikamy Start i plik zostaje poddany konwersji. Po ukończeniu zadania ukazuje nam się w, pra w prawym dolnym rogu monitora taka informacja, że zadanie zostało ukończone. Teraz, aby odszukać skonwertowany plik, pomoże nam w tym opcja folder docelowy. A więc klikamy folder docelowy i tam znajduje się nasz przekonwertowany plik audio na format W A C. Był on konwertowany z formatu A M R. Teraz musimy tylko go tu gdzieś znaleźć sobie. Jest on tutaj nawet. Mamy W A C. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Państwu pomogłam. Dziękuję wszystkim za uwagę.